Cześć, witamy Was ponownie z kanału Full Stove. Jesteśmy po covidowej przerwie, granice zostały otwarte, więc meldujemy się w Czechach. Rychlebskie Stezky, ze mną dzisiaj Benek. Zauważyliśmy, zauważyliśmy ostatnio dość wzmożoną aktywność na fejsie tych ścieżek, czego efektem jest nowa linia velbloud. Nie wiem, jak to czytać.
Czeskie Squamish.
Czeskie Squamish, podwójny double,
<laughs> Podwójny diament.
podwójny diament. Ekspert, tylko przejechaliśmy tą linię raz. No i trzeba powiedzieć, że w niektórych miejscach wieje Kanadą.
Wieje.
Więc postanowiliśmy to uwiecznić na kamerze. Benek będzie kręcił z głowy. No to patrzcie.
No jest Kanada. Trzeba przyznać. Ścianka jest tutaj finalna, ekspozycyjna. Trzeba troszkę ścisnąć, ale da się pojechać.
Tak, dopompować.
Jesteśmy teraz przed linią o nazwie Proklety. Nie jechaliśmy jeszcze tej trasy, w ogóle nie jechałem tej trasy ja, Benek też nie.
Ja też nie.
Więc jedziemy ją na świeżo. No i zobaczymy, co tu się będzie dziać.
Coś tam pewnie skomentuję. O ja pierdolę. No i takie proklety.
Organizatorzy zawodów zaskoczyli nas lekkim podjazdem na trasie O S U. Ale coś mówili, że tam jakiś łącznik zrobili, żeby ominąć jakąś drogę, więc zakładam, że to jest to. Lecimy dalej. Proklety. To na sam koniec pokażemy Wam jeszcze kilka elementów z linii huckpuk. Lekkie kamyczki na początek, a później będzie fajnie.
Tak jest. Trasa velbloud, czyli czeskie Squamish. <laughs> Wybiłem cię z rytmu chyba, co?
Dokładnie.